To jest jak z dzieckiem, jak dziecięca taka natura. Chce, aby za niego coś zrobił, żeby ktoś się nim zaopiekował, zrobił za niego, go poniósł, przytulił, otrzepał, ułożył do spania i tak dalej. Wszystkie wybaczył mu i wszystkie długi spłacił. Jeśli chodzi o sprawę grzechu, to jest obsesyjnie zazdrosny, żeby sam to zrobił. Nie pozwala nikomu. Sam to musi zrobić. Nikt nie może <clears throat> za niego spłacić grzechu. Nikt, on sam, on sam, on sam, on sam, obsesyjnie sam. Ale proszę Państwa, ta obsesja, że on sam musi to zrobić, nie jest ludzka. Nie jest naturą człowieka. Jest to właśnie implantowany jakiś stan jego obsesyjnej obrony przed wolnością. I jest to bardzo ciekawa sytuacja, bo Ewangelia objawia nam prawa wszechświata w taki sposób, abyśmy mogli w nich zaistnieć, nie rozumiejąc ich. Bo nie możemy, nie musimy znać fizyki kwantowej. Nie musimy znać tych tajemnic, które tam gdzieś głęboko są, ale będąc w Ewangelii i trwając w Ewangelii i w prawie Chrystusa, Chrystus Pan objawia nam tajemnicę z samego źródła wewnętrznego, samego Ojca. Mówi zresztą w ten sposób: ja i Ojciec jesteśmy jednym. We mnie źródło Ojca w pełni objawiło się do samego końca. Ja jestem królestwem dla Boga. On we mnie mieszka. Ja nic, co mówię, nie mówię od siebie. On mówi. I nic, co robię, nie robię od siebie. On robi. I nie przyszedłem pełnić swojej woli. Jego wolę pełnię. I tu naruszana jest przestrzeń posłuszeństwa szatanowi i musi się pojawić posłuszeństwo Chrystusowi. A posłuszeństwo Chrystusowi, ono może tylko nastąpić przez to, że wierzymy Jemu. Dlatego wierzymy Jemu, że On nas wyzwolił. To nie jest trudne, ale odniosę się do jednej rzeczy, aby zrozumieć, co to za trud się tu pojawia. Ten trud polega na tym, to jest taka dziwna sytuacja i widać, że ona jest implantowana, implikowana, implantowana, implantowana, implikowana. Jest tam sytuacja, która nie jest naturalnym stanem psychicznym człowieka. Nie jest. To nie jest naturalny stan. Ten stan nie jest naturalny. Jaki to jest stan? Człowiek chce, aby ktoś za niego zrobił, ktoś za niego spłacił pożyczkę, ktoś za niego oddał, ktoś mu wybaczył, ktoś go zaniósł, ktoś mu zrobił, ktoś wszystko za niego zrobił. Rozumiecie Państwo? To jest ta sytuacja. Ludzie chcą, aby za niego zostało zrobione. I to jest natura człowieka.
I dlatego jest napisane w Ewangelii Pawła, Kolosan 2, 14, od 13. I was, umarłych na skutek występków nieobrzezania waszego grzesznego ciała, ciała jednym słowem, ciała, to jest taki wtręt, razem z nim przywrócił do życia. Darował wam wszystkie występki. Skreślił zapis dłużny, obciążający was nakazami. To właśnie, co było waszym przeciwnikiem, usunął z drogi, przygwoździwszy do krzyża. Czyli tu jest napisane, darował nam wszystkie występki. Skreślił zapis dłużny, obciążający nas nakazami. To właśnie, co było naszym przeciwnikiem, usunął z drogi, przygwoździwszy do krzyża. Czyli krzyż odzwierciedla to, że do krzyża została przygwożdżona nasza zła natura. Krzyż odzwierciedla zwycięstwo nad złem. A ludzie głównie nad krzyżem płaczą, że zło zostało pokonane. No bo nie cieszą się ze zmartwychwstania. I dlatego naturą człowieka jest to, że chcą, żeby ktoś za nich zrobił. Tak jak dzieci. Dzieci mają w naturze, mama zrobi, tata zrobi, wszyscy zrobią, dziecko wszystko ma. To jest takie dziecięctwo wewnętrzne, że mama wszystko robi, dzieci nie mają właściwie, jak są malutkimi dziećmi, które mają roczek, czy nawet mniej, nie mają żadnych obowiązków. Obowiązkiem jest, mają dwa bardzo ważne obowiązki. Bardzo ważne, robić kupę i siku. Bo jak nie, to są chore. Spotkałem się z taką sytuacją. Ci młodzi rodzice nie mieli świadomości tego, że ich dziecko jest ciężko chore. Bo malutkie dziecko miało dopiero kilka dni i już 3 dni nie robiło siku. I oni myśleli, że ono jest takie, można by powiedzieć, takie grzeczne, takie ułożone. A ono było ciężko chore, ponieważ miało uszkodzone moczowody czy nerki. I dlatego po prostu ono nie robiło siku, a dziecko musi robić siku, to jest konieczność. Dziecko musi robić siku, czyli dziecko musi robić siku i robić musi kupkę, musi jeść i musi w 6. miesiącu najczęściej siedzieć, już zaczynać siedzieć, <clears throat> jak nie, to troszeczkę później. Później musi chodzić, jak tego nie robią dzieci, to rodzice się denerwują. Gdy dziecko to nie robi, nie chodzi jak ma kilka miesięcy, to się nie kłopoczą temu. A jak ma już roczek i się nie kwapi do tego, to już się niepokoją.
I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To są te sytuacje, czyli są pewne przestrzenie w człowieku, takie punkty, w których coś musi się dziać. Jeśli nie dzieje się, to coś się dzieje złego. I tutaj chcę powiedzieć o tym, że właśnie, <clears throat> że człowiek <clears throat> chce, aby za nich coś zrobić. To jest natura człowieka. To jest jak z dzieckiem, jak dziecięca taka natura. Chce, aby za niego coś zrobił, żeby ktoś się nim zaopiekował, zrobił za niego, go poniósł, przytulił, otrzepał, ułożył do spania i tak dalej. Wszystkie wybaczył mu i wszystkie długi spłacił. Jeśli chodzi o sprawę grzechu, to jest obsesyjnie zazdrosny, żeby sam to zrobił. Nie pozwala nikomu. Sam to musi zrobić. Nikt nie może <clears throat> za niego spłacić grzechu. Nikt, on sam, on sam, on sam, on sam, obsesyjnie sam. Ale proszę Państwa, ta obsesja, że on sam musi to zrobić, nie jest ludzka. Nie jest naturą człowieka. Jest to właśnie implantowany jakiś stan jego obsesyjnej obrony przed wolnością, obrony przed spłaceniem długów, obroną przed tym, żeby pożyczki wszystkie zostały z niej usunięte i obrony bycia wolnym. To znaczy broni się przed tym, żeby nie... To nie jest ludzka natura. To jest implantowane zachowanie nieludzkie. To nie jest zachowanie człowieka. To jest zachowanie jakichś demonicznych sił, które nad nim panują. To jest pewnego rodzaju stan hipnozy, który nakazuje mu zachowywać się właśnie w taki sposób, który jest irracjonalny co do natury normalnej człowieka. Rozumiecie Państwo? To jest ta sytuacja. Sami Państwo wiecie, że to jest... Ale dzisiejszy Kościół Śmierci na tym żeruje. Żeruje, tak. Używam tego słowa świadomie. Żeruje. Żeruje na tym, aby ludzie się nieustannie spowiadali, pokutowali i byli nieustannie niezdolni do wykonania dzieła Bożego, bo Bóg w nich nie będzie mieszkał, jeśli nie będą w tym, nie uwolnią się od grzechów. Ale w tej chwili następuje właśnie wyjście z przestrzeni właśnie tej strefy shadow, czyli strefa shadow to jest taki stan, gdzie jeszcze były oddziaływania bieguna galaktycznego, który powodował jeszcze, że te siły, które oddziaływały już na tą drugą stronę magnetyczną, jeszcze były w pewien sposób równoważone i nie miały takiej siły. Ale gdy wyszliśmy, zaczęły one oddziaływać z potężną siłą, czyli słońce wewnętrzne. Słońce wewnętrzne ożywia naszego człowieka. I tutaj właśnie, <clears throat> gdy spojrzymy na Pieśń nad Pieśniami, rozdział 4, werset 12, Pieśń nad pieśniami, rozdział 4, werset 12 przedstawia: <clears throat> ogrodem zamkniętym jesteś, siostro ma. Ogrodem zamkniętym, źródłem zapieczętowanym. I proszę zauważyć dalej, jak jest bardzo ciekawe są te wersety. Źródłem i od początku. Ogrodem zamkniętym jesteś, siostra ma. Oblubienico, ogrodem zamkniętym, źródłem zapieczętowanym. Pędy twe granatów gaj, z owocem wybornym kwiaty henny i nardu. Nard, szafran, wonna trzcina i cynamon i wszelkie drzewa żywiczne, mirra i aloes, wszystkie najprzedniejsze balsamy. Tyś źródłem mego ogrodu, zdrojem wód żywych spływających z Libanu. O czym jest tutaj ta tajemnica? Ona mówi o bardzo ważnej sprawie, że ogrodem zamkniętym jest dlatego, ponieważ nie przyszedł jeszcze umiłowany. Umiłowany. I dalej jest powiedziane: powstań, wietrze północny, nadleć wietrze z południa, wiej przez ogród mój, niech popłyną jego wonności, niech wejdzie miły mój do swego ogrodu i spożywa jego najlepsze owoce. Tu jest właśnie o tej sprawie, która jest zabroniona. Zabroniona, dlatego że dzisiejszy świat, dzisiejszy Kościół Śmierci wszystko robi, aby nigdy ten ogród nie został odpieczętowany, czyli inaczej można powiedzieć, a odpieczętować go tylko może Syn Boży.